dziesiątego kwietnia miało miejsce wielkie wydarzenie w naszym ogrodzie zoologicznym. Przyjechały dwie młode tygrysice sumatrzańskie, czyli Alif i Raja. Jest to nowy podgatunek tygrysa w naszym zoo. Do tej pory można było obejrzeć, spotkać się z Wierą, czyli tygrysicą syberyjską, największą przedstawicielką gatunku tygrys. Natomiast dwie młode kocice reprezentują ten najmniejszy, ale dużo bardziej zagrożony. W środowisku naturalnym zostało ich już tylko kilkaset, dlatego mamy nadzieję, że za półtora do dwóch lat wymienimy jedną z naszych pań na kawalera i stworzą zgraną parę, urodzą się młode i będziemy mogli przyłożyć taką naszą kolejną cegiełkę do ochrony zagrożonych gatunków.